Wojtek Płucny. Może kto ręką sławy dostać w boju, może wymową i rządem w pokoju, lecz jeśli żona męża nie ozdobi, mąż próżno robi. Kto z gospodarstwa, a kto zaś z wysługi, zbierze pieniądze i z kupiectwa drugi. Jeśli się żona nie przyłoży k temu, zginąć wszystkiemu. Żona uczciwa ozdoba mężowi i napewniejsza podpora domowi. Na niej rząd wszystek swego męża ona głowy korona. Ona mężowym kłopotom zabiega i jego wczasu na wszystkim przestrzega. Ona wywabić troskę umie z głowy słodkimi słowy. Ona dziateczki ojcowi podobne, rodzi skąd rosną pociechy osobne, ani już spadków upatrują krewni, dziedzica pewni. Trzykroć szczęśliwy, któremu ty zdarzysz ten związek, panie, ale zły towarzysz odejmie wszystko, że troski w pół wieka zgryzą człowieka. Zgryzą człowieka, zgryzą człowieka.
Trudna rada w tej mierze, przyjdzie się rozjechać, a przez ten czas wesela i lud nie zaniechać. Wszystka moja dobra myśl z tobą precz odchodzi, a z tego mię więzienia nikt nie wyswobodzi. Dokąd cię zaś nie ujrzę, pani wszechpiękniejsza, co ichkolwiek przyniosła chwila teraźniejsza, już mi z myśli wypadły te obecne twarzy. Twoje nadobne lice jest podobne zarzy, która nad wielkim morzem rano się czerwieni, a znienagła ciemności nocne w światłość mieni. Przed nią gwiazdy drobniejsze po jednej znikają i tak już przyszłej nocy nieznacznie czekają.
Takaś ty w oczu moich szczęśliwa to droga, po której chodzić będzie tak udatna noga. Zajrzę wam gęste lasy i wysokie skały, że przede mną będziecie taką rozkosz miały. Usłyszycie wdzięczny głos i przyjemne słowa, po których sobie tęskni biedna moja głowa. Lubeż moje wesele, lubeż me biesiady. Mnie podobno już próżno szukać inszej rady, jeno smutnego serca podpierać nadzieją. W nadzieję ludzie orzą i w nadzieję sieją, a ty tak srogą nie bądź, ani mię tym karzy, bych długo nie miał widzieć twojej pięknej twarzy.
Wy, którzy pospolitą rzeczą władacie, a ludzką sprawiedliwość w ręku trzymacie. Wy, mówię, którym ludzi paść poruczono i zwierzchności nad stadem Bożym zwierzono. Miejcie to przed oczyma zawżdy swojemi, żeście miejsce zasiedli Boże na ziemi, z którego macie nie tak swe własne rzeczy, jako wszytek ludzki mieć rodzaj na pieczy. A wam więc nad mniejszymi zwierzchność jest dana, ale i sami macie nad sobą Pana, któremu kiedyżkolwiek ze spraw swych uczynić poczet macie, trudnoż tam krzywemu wynić.
Nie bierze ten pan darów, ani się pyta. Jeśli kto chłop, czyli się grofem poczyta, w siermiędze li go widzi, w złotych li głowach, jeśli na mniej przewinił, być mu w okowach. Więc ja, podobno z mniejszym niebezpieczeństwem, grzeszę, bo sam się tracę swym wszeteczeństwem. Przełożonych występki miasta zgubiły i szerokie do gruntu carstwa zniszczyły. Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary?
Kościół cię nie ogarnie, wszędy pełno ciebie. I w otchłaniach, i w morzu, na ziemi, na niebie, złota też, wiem, nie pragniesz, bo to wszystko twoje. Cokolwiek na tym świecie człowiek mieni swoje, wdzięcznym cię tedy sercem, Panie, wyznawamy, bo nadto przystojniejszej ofiary nie mamy. Tyś Pan wszystkiego świata, Tyś niebo zbudował i złotymi gwiazdami ślicznieś uhaftował. Tyś fundament założył nieobeszłej ziemi i przykryłeś jej nagość zioły rozlicznymi za Twoim rozkazaniem. W brzegach morze stoi, a zamierzonych granic przeskoczyć się boi. Rzeki wód nieprzebranych wielką hojność mają. Biały dzień, a noc ciemna swoje czasy znają.
Tobie kwoli rozliczne kwiatki wiosna rodzi. Tobie kwoli w posianym wieńcu lato chodzi. Wino jesień i jabłka rozmaite dawa. Po tym do gotowego gnuśna zima wstawa. Z twej łaski nocna rosa na mdłe zioła padnie, a zagorzałe zboża deszcz ożywia snadnie. Z twoich rąk wszelkie zwierzę patrza swej żywności, a ty każdego żywisz z twej szczodrobliwości. Bądź na wieki pochwalon, nieśmiertelny Panie, Twoja łaska, Twa dobroć nigdy nie ustanie. Chowaj nas, póki raczysz na tej niskiej ziemi. Jedno zawżdy niech będzie pod skrzydłami Twymi.
Maciej Sikała, Sebastian Frankiewicz, Wojciech Pulcyn i mistrz całego zamieszania Kuba Stankiewicz.
I fenomenalny Jacek Kotlarski. Kwintet Kuby Stankiewicza. Dziś ten szczególny inauguracyjny wieczór.